Już za chwilę będzie głosowanie w Parlamencie Europejskim w sprawie immunitetu m.in. Obajtka. Za co i dlaczego prokuratura chce mu postawić zarzuty, a my dlaczego zdejmiemy za chwilę immunitet? Otóż pan Obajtek, kiedy był prezesem Orlenu, wydał prawie 6 milionów złotych z kasy Orlenu, spółki paliwowej, spółki Skarbu Państwa i wynajął firmę detektywistyczną, która chroniła jego majątek. Uwaga, firma Orlen zapłaciła 6 milionów, ale żeby tego było mało, to również zlecił inwigilowanie innych osób, polityków, między innymi polityków Koalicji Obywatelskiej. Prokuratura nie ma żadnych wątpliwości, że doszło do przekroczenia uprawnień i powinny zostać postawione mu zarzuty. Jeśli którykolwiek z polityków PiSu myślał, że pójdzie do Parlamentu Europejskiego, bo będzie go chronił immunitet, to dzisiejszy dzień jest tego koronnym dowodem, że żadnego, żadnego parasola ochronnego żaden z nich nie będzie miał.